Wszystko się zmienia, kiedy Francja pada pod inwazją niemiecką i kiedy powołany jest rząd Vichy. I teraz rząd Vichy przesuwa się na stronę państw osi, ale to nie znaczy, że on chce kooperować lub że on się rozkłada całkowicie. Jest duża różnica pomiędzy tym, jak pada Francja, a jak pada Polska. Polska jest podbita zupełnie i zlikwidowana. Francja posiada ogromne imperium kolonialne. I teraz co się stanie w tych koloniach? Które kolonie, którzy urzędnicy, które oddziały wojskowe rozsiane po koloniach staną po czyjej stronie, jest już polem bardzo skomplikowanych negocjacji. Do Indochin i w ogóle do Indochin wysłany w 1940 roku jest admirał Decoux, który potem staje się takim ich Pétainem. On się staje tym takim przywódcą wojskowym, który następnie będzie zarządzał przez cały okres wojenny i starał się w jakimś stopniu jednocześnie wprowadzać politykę Vichy i negocjować z Japonią w jakimś stopniu, żeby nie utracić władzy nad całym swoim obszarem. Bo nacisk Japonii jest bardzo szybki. Japonia żąda baz wojskowych na terenie Indochin, żąda tego, żeby mogła utrzymać jakichś żołnierzy, żeby mogła mieć jakąś formę transportu, ale przede wszystkim to, żeby został odcięty napływ towarów i przepływ w ogóle towarów i broni do Chin poprzez Hongkong.
I to się udało?
To się dość szybko udaje w 1940 roku. Nie wiem, ci, którzy są zainteresowani historią Chin, wiedzą, że na przykład to właśnie przez Hanoi też ucieka główny kolaborant japoński Wang Jingwei, prawda? On z Chongqingu udaje się do Hanoi, tam w Hanoi udaje, czy on wie, czy on nie wie i tak dalej. On się tam, prawda, jest rozdarty.
Ale to już jest koniec wojny.
Tak dalej. Nie, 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 to jest 40 rok, tak, więc on jest rozdarty i potem on udaje się do Szanghaju, prawda, i w Nankinie powołany jest nowy rząd Wang Jingweia, który jest największym kolaboracyjnym rządem chińskim.